Hej, hej, witaj serdecznie, z tej strony Kamila. E, tak jak opowiadałam ostatnim razem, e, klejąc bazę, na której e, dzisiaj będziemy pracować, e, postanowiłam w ramach mix mediowej środy pokazać, że można wykorzystywać też coś, co mamy e, praktycznie wszyscy w domu, e, czyli jakieś starocie, e, jakieś dodatki pasmanteryjne. One nie kosztują dużo, a tworzą całkiem fajny efekt i nie trzeba korzystać z foremek. Oczywiście nie zabraniam, jeżeli masz jakieś foremki pod ręką, to jak najbardziej wykorzystuj odciski czy odlewy. Natomiast mix mediowa środa z zamierzenia miała na celu posłużyć początkującym, więc staram się postawić, że tak powiem, w miejscu początkującego i pokazać, że można tworzyć mix media, nie inwestując we wszystko naraz. Praktycznie przy każdym projekcie używam tych samych mediów, a uzyskuję różne efekty. Więc warto pomyśleć po prostu, co lubimy, z czym lubimy tworzyć, jakie kolory lubimy i od tego zacząć. I to, że ja mówię, że można wykorzystać to, co jest pod ręką, mówię jakby z praktyki, dlatego że ja zaczynałam skrapować, jak w polskich sklepach nie było praktycznie nic do skrapu. I tak samo było z mediowaniem. Jak ja zaczynałam mediować, to też korzystało się głównie z pasmanterii, natomiast na przykład medium żelowe zastępowało się Magiciem. <clears throat> Nie było wosków, albo jak chciało się użyć wosków, to używało się tych, które dostawało się w sklepach budowlanych, czyli tych do przeróbek mebli. Więc tutaj wszystkie chwyty dozwolone. Jeżeli wolisz kupić wielkie opakowanie w sklepie budowlanym, to też możesz to wykorzystać. Żaden problem. Ok. Jeżeli chodzi o czarne gesso, jest to produkt kapryśny, jeżeli chodzi o mnie.
Bo niby pomalujemy wszystko, a później patrząc pod innym kątem widzimy, że znowu gdzieś coś tam jeszcze niedomalowane. I dlatego ja tak lubię domalowywać, domalowywać, domalowywać raz grubszym, raz mniejszym pędzelkiem. Wciąż, wciąż poprawiam i wciąż dopracowuję. Tak czy inaczej, nadal, pomimo że myślę, że już jest ok, <laughs> nadal nie mam domalowanego wszystkiego. No ale cóż. Dalsze etapy pracy, mam nadzieję, to zatuszują. I cóż, co dzisiaj zrobimy? <laughs> Powiem szczerze, że zaczynając większość z projektów, wiem, na czym chcę bazować, wiem, co chcę pokazać, natomiast całokształt wydobywam dopiero w czasie tworzenia. Tutaj chciałam pokazać, że na czarnym gesso farby akrylowe całkiem różnie wyglądają. I podobny efekt już uzyskaliśmy przy pracy recyklingowej z tubką od kleju. Tam używałam farby akrylowej dwutonowej. Tutaj też mam dwutonowe farbki, ale to są zupełnie inne farby akrylowe. To są farby akry-, akrylowe Silks. To są bardziej moim zdaniem glazury. One mają w sobie dużo więcej medium akrylowego. Są takie bardziej gumowate, bym powiedziała. <clears throat> Tak czy inaczej kupowałam te farbki za granicą, bo mi się podobały i to było bardzo, bardzo dawno temu. I tutaj, jak widzicie, wykorzystuję czarną farbkę do, z techniką suchego pędzla do podbicia elementów i już te elementy wydobywam. Więc użycie metalicznej czarnej farby na czarnym gesso już da Wam świetny efekt, bo praca nie będzie taka płaska. Natomiast jeżeli Wam zależy na dalszym wydobywaniu szczegółów, no to oczywiście uderzamy w kolory, tak? Tutaj chciałam tylko pokazać właśnie, że farbki mają różne efekty. Jako że ja nigdy nie mogę się zdecydować, z którym kolorem chcę pracować, ponieważ ja bardzo uwielbiam kolory różnego rodzaju, to tutaj postanowiłam już w czasie, <laughs> kiedy zaczęłam malować, że hmm, zrobimy sobie tęczę. Zrobimy sobie tęczowy panel, znaczy mini blejtram, z różnymi rodzajami mm, farb, znaczy różnymi rodzajami, różnymi kolorami farb. E, tą samą techniką e, i e, tego samego typu smyraniem pracy. E, używam metody suchego pędzla. Jak widzicie, odsączam pędzelek na macie. Pędzle są niemoczone wcześniej w wodzie i pędzle są syntetyczne, ale z bardzo twardym włosiem. A w tym celu możecie używać również pędzli y, mm, szczeciniastych, ale szczeciniaste zostawiają trochę więcej, y, powiedziałabym, tekstury, bo y, ich włosie jest takie mm, bardziej chyba sztywne. Ja y, lubię z tymi pędzelkami pracować. Jak widzicie, te kolory póki jeszcze są mokre, pomimo że stosuję y, technikę suchego pędzla, one nadal są tam jakieś, jakoś jeszcze wilgotne, więc doskonale się blendują ze sobą. Poza tym, jeżeli się nie będzie coś blendować, to zawsze można wracać do poprzedniego koloru, żeby go dodać i poprawić to, co chcemy osiągnąć. Ja tu postawiłam na trzy takie kolory: zielony, niebieski i różowy. Ten różowy to jest taka może oberżyna raczej, fuksja, nie wiem, chyba oberżyna. <laughs> No tak czy inaczej postanowiłam wykorzystać to, ale pomimo że szczegóły są widoczne, ale praca jest dosyć ciemna, to warto wydobyć jeszcze te krawędzie, czyli dać rozświetlenia pracy. Rozświetlenia dają wiele i tutaj możecie postawić na albo białe gesso, czyli jakby tą pracę powiedzmy wytłumić, bo gesso jest matowe, takie bardziej, wiecie, <laughs> niebłyszczące. <laughs> Albo postawić na woski i w tym przypadku postawiłam na wosk białe złoto z poblaskiem patyny. On się nazywa Patina Gold i jest właśnie dwutonowy. I na przykład możecie wykorzystać zamiast niego białe złoto. Tak czy inaczej on wydobył właśnie wszystkie elementy bardziej na wierzch, rozświetlił tą pracę i ta praca już jest całkiem fajna. To, co robię, to jest mokra chusteczka, <laughs> którą mam włożoną w, um, w pudełeczko, żeby mi wosk nie zasychał. Teraz jeszcze stwierdziłam, że warto przyciemnić jednak te narożniki i dodaję znowu tej czarnej akrylowej farby. Ona jest błyszcząca, ale możecie w tym celu użyć również czarnego bądź grafitowego wosku od petardu.
Albo na przykład te, <laughs> tego antycznego wosku turkusowego. Wszystkie chwyty dozwolone. Możecie też używać wszystkiego, że tak powiem, naraz, żeby sprawdzić, który efekt Wam bardziej będzie odpowiadał. Tyle, że powiem, że jeżeli chodzi o wosk, jak już nałożycie, no to później inne media mogą się słabo trzymać. Zauważyłam, że jeżeli nie nałożycie wosku dużo, to znaczy jeżeli będzie on nakładany pędzelkiem, tak jak ja pędzelkiem nakładam, to tak jak w tej chwili można popracować jeszcze z, z innymi mediami. Natomiast jeżeli nałożycie wosku grubszą warstwę, no to wosk jako wosk, no on niestety zablokuje i zaszczelni już Waszą pracę i tutaj raczej media już nie będą chciały się przykleić, będą się po nim ślizgać. Także z woskami eksperymentujcie raczej na koniec, ewentualnie tak jak ja z pędzelkiem, to wtedy możecie jeszcze podziałać. Tak jak widzieliście, testowałam różne opcje w stylu czarna farba, w stylu mm, wosk ciemny dwutonowy i jednak stanęło na złotym. Złoty dał najlepszy efekt. Teraz dodaję napis, który tradycyjnie, żeby nie był taki surowo biały, ozdabiam albo woskiem, albo farbą, z której korzystałam w czasie tworzenia pracy. No i to już koniec mojej pracy. Przyklejam, przyklejam na medium żelowe i, i to wszystko. <laughs> Oczywiście pod koniec, bo to już tak tradycyjnie mam, że zawsze zmieniam jeszcze koncepcję na koniec, <laughs> więc dodam jeszcze chlapania, żeby te prace były w miarę symetryczne, skoro napis jest w tym samym miejscu. Więc z tego złotego, co mi zostało, dodam jeszcze chlapania. Tak czy inaczej, moja praca jest gotowa. Mam nadzieję, że Ci się podobała. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz jakiś komentarz po swojej obecności. A ja tymczasem się już będę żegnała i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!